Radio Kraków.
Jest dzisiaj Dorota Pajączkowska, Nissan Polska. Witam.
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o elektryfikacji w motoryzacji. Czy kiedyś motoryzacja będzie się nazywała elektryfikacją, <laughs> czy, czy będzie trzeba zmienić nazwę? Ale nie, to tak naprawdę porozmawiamy o tym, że to jest droga, myślę, ku przyszłości, od której nie mamy alternatywy, bo kiedyś zasoby nam się skończą, ropy, i trzeba będzie pomyśleć o tym, co w zamian. Nissan jako jeden z pierwszych wyprodukował seryjny samochód elektryczny, to był Nissan Leaf. Auto, które było entuzjastycznie przyjmowane i oczekiwane bardzo długo, bo ja pamiętam, przed premierą mówiło się o tym, że to jest taki pierwszy krok w przyszłość. No już się stało faktem.
To prawda i to, że otrzymał, to, że otrzymał tytuł samochodu roku dwa tysiące jedenaście, pokazują, pokazuje historia, że nie było na wyrost.
Mhm.
Mianowicie do, do dzisiaj sprzedało się ponad sto osiemdziesiąt tysięcy sztuk tego modelu, co biorąc pod uwagę, że jest specyficzną konstrukcją i wymaga no nie tylko specyficznej infrastruktury, ale też zmiany świadomości ludzi, jest wielkim sukcesem.
To przede wszystkim chyba. Mhm. To właśnie dlatego też zacząłem od, od tego Leafa, ponieważ macie już duże doświadczenie. Coraz więcej producentów zaczyna produkować te auta elektryczne, jest ich coraz więcej, ale wy byliście jednymi z pierwszych i w związku z tym yy, pewnie macie też wiedzę, jak to funkcjonuje, jak to się sprawdza. Yy, Często obawiają się ludzie baterii. Co będzie z bateriami? To jest taka pierwsza obawa, pierwsza bariera.
To prawda, Leaf w wersji europejskiej jest sprzedawany od dwóch lat, natomiast w Japonii pojawił się już w dwa tysiące dziesiątym roku. Mamy więc dane z pięciu lat eksploatacji przez klientów na drogach właśnie tych ponad stu osiemdziesięciu tysięcy samochodów.
Mhm.
Co więcej, w wyższych wersjach wyposażenia li-, modelu Leaf jest system telemetryczny CarWings, który przesyła dane dotyczące jazdy, zachowania kierowcy, kiedy, kiedy ładuje samochód, kiedy samochód jeździ, jakie robi przebiegi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko po-, pozwoliło zebrać niewiarygodnie przydatną, olbrzymią bazę wiedzy, która nam służy do rozwijania kolejnych projektów elektrycznych czy modernizowania naszej gamy. Więc o tyle jesteśmy bogatsi o, o tę wiedzę właśnie niż nasi konkurenci. Z kolei fakt, że inne firmy wchodzą na ten rynek, jest no, tylko potwierdzeniem tego, że nasza ścieżka była trudna, aczkolwiek bycie pionierem na pewno nie jest proste.
Nie jest proste, ale też daje pewną przewagę, bo to wy zaczęliście i to się trochę z wami kojarzy. Ale pogdybajmy sobie trochę, bo tak się zastanawiam, jak to będzie. No bo w tej chwili ciągle jeszcze problemem jest ta bateria i, i zasięg tego samochodu, tak? Bo to nie są auta, które, którym, którymi pojedziemy na wakacje.
To prawda, aczkolwiek pokazują badania, że w większości przypadków nie robimy więcej dziennie niż sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów. To oczywiście zależy od miejsca zamieszkania, ale są to samochody obliczone na aglomeracje miejskie, tak.
Takie przebiegi. Mhm. osiemdziesiąt to jest niezłą zakładką moim zdaniem. To jest przyzwoicie zupełnie.
Tak, znaczy to, to są takie przejazdy, praca, dom, zakupy, dzieci do szkoły.
Mhm.
I w takim kontekście przebieg, przepraszam, zasięg samochodu elektrycznego jest absolutnie wystarczający do codziennej eksploatacji. Oczywiście, jeżeli chcemy wyjechać na wakacje pięćset czy tysiąc kilometrów w jedną stronę, no takim samochodem póki co nie jest to możliwe. Natomiast no rzadko się zdarza też, że mamy w tej chwili jedno, jedno auto tylko w gospodarstwie domowym, więc tak naprawdę na codzienne potrzeby to nawet lepszy jest ten elektryczny niż, niż spalinowy klasyczny.
Czy to nie... Czyli co, to właśnie tym autem zapasowym, dodatkowym mógłby być ten z dużym silnikiem o dużej pojemności w sensie bagażnika i którym pojedziemy na wakacje, a, a tym pierwszym samochodem jednak samochód elektryczny.
Tak, i powiem tak, nawet nie jest to do końca gdybanie, ponieważ zostało przeprowadzone w Europie duże badanie. To było siedem rynków europejskich, z czego pięć to największe, czyli Wielka Brytania, Francja, Hiszpania, Włochy i Niemcy. I do tego dwa jeszcze rynki skandynawskie. I okazało się, że średnia roczna, jaką robią, jeżeli chodzi o dystans, samochody elektryczne, jest o czterdzieści procent większa niż średnia, jaką robią samochody spalinowe.
Niemożliwe, naprawdę?
Tak, ponieważ właśnie dziennie taki samochód jak Nissan Leaf robi średnio na tych rynkach trzysta dziewiętnaście kilometrów przebiegu, natomiast samochody spalinowe średnio na rynku dwieście dwadzieścia dwa, więc widać, że jak już mamy ten samochód elektryczny w domu, to jednak korzystamy z niego chętniej. Jest cichszy, nie kosztuje w zasadzie w ogóle jego eksploatacja, jeżeli mamy na przykład tankujemy go w nocy, ładujemy, przepraszam, czyli mamy niższą taryfę energetyczną, czy być może mamy jakiś wiatrak, w innych krajach dużo częstsze rozwiązanie.
Baterie solarne na dachu.
Dokładnie.
Jest cichy rzeczywiście. Ja słyszałem już takie opowieści, że, że, że jednym z największych, z tym, co najbardziej może dziwi kierowców po, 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 po tym, kiedy wsiądą do auta i ruszą, to jest to właśnie, jak cicho jest w czasie jazdy.
To prawda, bo samochód elektryczny dostarcza wrażeń z jazdy, które są absolutnie niespotykane w innych modelach. Po pierwsze właśnie cisza, brak wibracji, albo wręcz powiem tak, po pierwsze to jego osiągi, bo y, szybkość, z jaką samochód rusza spod świateł, no wbija w fotel, ponieważ y, no, maksymalny moment obrotowy jest dostępny od najniższej prędkości, więc y, no, rzadko kto może się na, na światłach z takim samochodem ścigać na tych pierwszych metrach.
Mhm. Słyszałem też takie historie, że zdarza się, że kierowcy są zaskoczeni, jak głośno pracują im wycieraczki w tym samochodzie.
Tak, to są, to są powiedzmy wyzwania, jakie pojawiły się przed producentami w momencie, kiedy wypuścili na rynek pierwsze samochody elektryczne, a mianowicie okazało się, że taki przeciętny użytkownik samochodu, który no nie dysponuje jakimiś miernikami, nie jest naukowcem szalonym, który, który musi wszystko dokładnie sprawdzić, zauważył, że silnik właśnie wycieraczek jest za głośny i że może coś jest z nimi nie tak, albo za głośne są opony, albo może te lusterka są jakieś dziwne, że, że tak szumią.
Hałasują.
Prawda jest taka, że to są dźwięki, które towarzyszą nam na co dzień w samochodach z, z silnikami wysokoprężnymi czy benzynowymi, tylko z racji na obecność takiego, a nie innego silnika po prostu ich nie słyszymy.
No właśnie, to jest też kolejny argument przemawiający za tego typu rozwiązaniami, dlatego że hałas męczy. I to nie tylko ten hałas na zewnątrz, ale ten w samochodzie, gdzie kabiny niby są wyciszone, raz lepiej, raz gorzej. Ale mimo wszystko ciągle ten silnik słychać. Tu, tu, tu jest lepiej.
To prawda. No szczególnie osoby, które pracują jako kierowcy, tak, czyli spędzają długie godziny za kierownicą, zdecydowanie są potencjalnie mniej zmęczone po takiej jeździe samochodem elektrycznym. Chociażby, nie wiem, kurierzy w mieście.
Co będzie dalej? W jaką stronę to pójdzie? Jak to się wszystko rozwinie? Bo rzeczywiście no, ropa naftowa prędzej czy później się skończy i trzeba, trzeba się zastanawiać nad rozwojem tej elektryczności, ale wiem, że takie nowoczesne rozwiązania widzą rolę tego samochodu nie tylko na drodze. On może pełnić również inne funkcje.
To prawda, już są podejmowane pierwsze inicjatywy, żeby włączyć samochód elektryczny do ogólnego obiegu, czyli do ogólnej sieci elektroenergetycznej. I w przypadku Leafa, a nie jest to oczywiste, bo nie w każdym samochodzie na rynku elektrycznym jest to możliwe, po podłączeniu specjalnej ładowarki samochód może jakby oferować przesył energii w dwie strony, czyli można go na przykład ładować w nocy, kiedy taryfa jest najniższa, a być może na przykład mamy prąd z panelu solarnego na dachu, więc wtedy jest to tym tańsze, a na przykład w ciągu dnia, kiedy taryfa jest wysoka, pobierać prąd z tego samochodu do zasilania urządzeń domowych, więc to jest znacznie, znacznie szersze myślenie niż do tej pory.
Możemy sobie nawet prądu przywieźć autem. Możemy pojechać kawałek dalej do sąsiada, zatankować i przywieźć prąd do domu. Do tej pory rzecz niemożliwa, prawda?
Absolutnie tak. Zresztą to, co jeszcze do niedawna przeżywaliśmy w Polsce, czyli olbrzymie upały i problem ze stabilnością sieci energetycznej, to też mogłoby być rozwiązanie w takich sytuacjach. I tego typu inicjatywy są podejmowane, jeżeli chodzi o Europę, w, w Hiszpanii. Właśnie Nissan nawiązał współpracę z największą grupą energetyczną tam i będą tworzone właśnie takie systemy, to się nazywa Vehicle to Grid, właśnie przesyłu energii w dwie strony.
Przyznaję, że bardzo mnie to fascynuje. Jest to rzeczywiście zupełnie nowa ścieżka i nowe podejście, nowe spojrzenie. Ja byłem sceptykiem bardzo długo, jeśli chodzi o samochody elektryczne, ale im dłużej o tym myślę i dłużej nad tym się zastanawiam, to wiem, że nie ma odwrotu i, i, i tak musimy iść w tą stronę. Natomiast to, o czym mówimy dzisiaj, ta wielofunkcyjność, te możliwości wykorzystania samochodu w sposób taki, o którym nie śniło się pierwszym konstruktorom tych aut, jest, jest niesamowity i, i bardzo mi się to podoba. Uważam, że to, że, że to rzeczywiście dodatkowo ubogaca pomysł na, na, na auta elektryczne.
No nie mówiąc o takich e, korzyściach jak czystsze powietrze, tak to wiemy, że w Krakowie jest szczególnie dużym problemem, jeżeli chodzi o Polskę.
No właśnie. Tu problemem w Polsce jest ciągle to, że nie ma przywilejów dla tych ludzi, którzy jeżdżą takimi autami. No bo wiadomo, oni mają pewne ograniczenia, ale w związku z tym można by im pozwolić jeździć buspasami, można by im pozwolić wjeżdżać do strefy, pozwalać im taniej parkować, dać jakieś formy zachęty, które pozwolą ich przekonać, że będzie im lepiej jeżdżąc w mieście? Nam też będzie lepiej, bo nie będą kopcić.
No, takim przykładem bardzo wyrazistym w Europie jest Norwegia, w, tak, w której samochody elektryczne są niezwykle popularne i tam właśnie te zachęty ze strony rządu, czyli przede wszystkim niższa cena, bo tam po prostu kupowało się te samochody bez V A T u i właśnie te udogodnienia, o których była przed chwilą mowa, czyli bezpłatne parkingi, buspasy i tak dalej, spowodowały, że w niektórych miesiącach samochody elektryczne były na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o sprzedaż, co no, trudno sobie w ogóle wyobrazić, tak?
Czysta Norwegia. Wyobrazić w Polsce. W, w czystej Norwegii jest tak, a w tej mniej czystej Polsce niestety jeszcze nie wypracowaliśmy sobie takich standardów. Ale życzę tego sobie, Państwu i, i wszystkim producentom aut elektrycznych, bo myślę, że to rzeczywiście poprawi nam i powietrze, i, i, i to, co dzieje się na drogach. Szkoda, że Warszawa tak daleko, bo nasz czas antenowy się kończy, a, a bardzo ciekawie się rozmawia, ale myślę, że jeszcze będą okazje do, do spotkań.
Z przyjemnością przyjadę specjalnie.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dorota Pajączkowska, Nissan Polska była dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję bardzo.